Dość burzliwą dyskusję wywołał temat poruszony przez naszą czytelniczkę na Facebooku dotyczący reumatoidalnego zapalenia stawów. Pani napisała, że wyleczyła tę chorobę, no i szereg pytań, jak to zrobiła. Więc od razu odpowiadam. My, jeżeli chodzi o nas autorów, my na Facebooku i w mediach społecznościowych, na portalach społecznościowych nie bardzo możemy mówić o konkretach. Po pierwsze, w internecie obowiązuje cenzura, więc i tak już to odczuwamy, te nasze zasięgi są skracane, są obcinane. Mamy ostrzeżenia o tym, żeby nie informować, więc musimy posługiwać się językiem ogólnym. Szczegóły przedstawiamy w książkach. Tam jeszcze cenzury nie ma, więc możemy to robić swobodnie, możemy przywoływać badania naukowe, najnowsze opracowania, ustalenia i tak dalej, światowych naukowców wartościowych, mądrych, a też własne doświadczenia przedstawiamy. Natomiast w internecie robić możemy tylko to w sposób bardzo ograniczony, przywołując ogólne hasła.